Cześć wszystkim, ja nazywam się Chrisy BTM i zapraszam Was na wideo recenzję mojego samochodu, jakim jest Lexus GS450h. Zaczynajmy! Może zacznijmy od początku. Jest to egzemplarz przedliftowy wyprodukowany w 2007 roku. Co go charakteryzuje? Przede wszystkim inny przedni grill, inne tylne lampy i brak kierunkowskazów w lusterkach bocznych. Wybaczcie mi tę dygresję, ale przedni grill w wersji po lifcie wygląda jak z taniego chińskiego sklepu. No nie podoba mi się i chuj.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Proponuję od razu zajrzeć pod maskę, ponieważ bez wątpienia jest to najbardziej ekscytująca część tego samochodu. A co mamy pod maską? To 3,5 litrowa jednostka V6 o mocy 296 koni mechanicznych. Ale ponieważ jest to hybryda, mamy również w zanadrzu silnik elektryczny, który generuje 47 koni mechanicznych. W sumie 343 konie mechaniczne i 490 Nm. Efekt? Od 0 do 60 mil na godzinę 5,2 sekundy.
O kurwa!
Oczywiście taki wynik nie byłby możliwy bez udziału i tutaj dochodzimy do, przypuszczam, najbardziej kontrowersyjnej części tego samochodu, jaką jest skrzynia biegów.
Ożeż ty, kurwa, dziadu jeden, ty.
I wiem, spokojnie, jest wielu przeciwników, jak i zwolenników takiego rozwiązania. Powiem szczerze, że sam należałem do grupy przeciwników. Oczywiście przed tym, jak przejechałem się tym samochodem, ponieważ po pierwsze, liniowo to przyspiesza, nie ma strzału z wydechów podczas zmiany biegów, ponieważ kurwa nie ma biegów, nie? Są dwa biegi, jeden do przodu, jeden do tyłu, koniec, tyle. Ale powiem wam szczerze, że kiedy wsiadłem do tego samochodu i pierwszy raz się nim przejechałem, wszystko to przestało być kompletnie ważne, ponieważ jazda tym samochodem jest naprawdę, naprawdę super, super wygodna. Ale co do samej skrzyni biegów, jeżeli jesteście naprawdę zainteresowani, jak to wszystko działa, jak to wszystko funkcjonuje, to odsyłam Was do linku.
Do linku w opisie tego filmu. A więc wróćmy na chwilę do silnika. 5,2 sekundy czasu przyspieszenia. Czy to dużo, czy mało?
Nie wiem, choć się domyślam.
Ale bez obaw, przygotowałem Wam listę samochodów z dokładnie takim samym czasem przyspieszenia. Zobaczmy to. Słuchajcie, tak na marginesie, to prezentowane wcześniej Audi S8 ma silnik 5,2 litra V10. Ok, wydaje mi się, że tyle wystarczy na temat silnika, resztę omówimy sobie troszeczkę później. To teraz sprawdźmy, jak samochód wygląda z zewnątrz, ok? Ok, moi drodzy, omówmy sobie przez chwilę przód tego samochodu, ponieważ jest on dosyć ciekawy i kontrowersyjny też zarazem. Po pierwsze rzucają się przednie podwójne reflektory. Pierwsza lampa jest to oczywiście światło do jazdy dziennej. Wyposażona jest ona w oczywiście spryskiwacz, ponieważ są to żarówki ksenonowe oraz aktywne doświetlanie zakrętów, czyli w zależności od tego, jak szybko jedziemy, pod jakim kątem skręcamy kołami, słup światła skręca wraz z nami. Także bardzo, bardzo fajna rzecz, naprawdę, naprawdę dają radę, szczególnie w lesie. Tutaj w Anglii, gdzie aktualnie się znajdujemy, drogi nie są tak oświetlone jak w Polsce i naprawdę, naprawdę to się przydaje. Druga mniejsza lampa, do czego ona służy? Są to światła pozycyjne i światła do jazdy, światła drogowe, czyli tak zwane długie. Ok, przejdźmy dalej. Grill, mój upragniony grill, przedliftowa wersja. Dlaczego znaczek jest tak duży, możecie zapytać? A to dlatego, że za nim znajduje się radar do aktywnego tempomatu, w który ten samochód jest również wyposażony. Za chwilę porozmawiamy o wyposażeniu, a póki co możecie jeszcze dostrzec dwa z tej strony i dwa z drugiej strony czujniki parkowania, ponieważ posiada on 8 czujników parkowania, w sumie 4 z przodu, 4 z tyłu. Za chwilę sobie omówimy również tył. No to przyszedł czas na tył. Z tyłu możemy zobaczyć charakterystyczne podwójne lampy, ponieważ ta strona lampy nachodzi na bagażnik, więc one są ogromne naprawdę. Wyglądają trochę jak w Hondzie Civic Coupe. Chyba to jest 8. generacja. Zobaczycie to tutaj. W każdym razie tak mnie się kojarzy. Same lampy są wykonane w połowie w technologii LED, czyli cały czerwona góra lamp jest LEDowa, są to LEDowe takie stripy. Natomiast żarówki cofania, jak i kierunkowskazy są już normalnymi żarówkami, także jeżeli przepali nam się jedna albo druga, nie ma problemu z tym, żeby po prostu je wymienić. I oczywiście tanim kosztem, ponieważ LEDy kosztowałyby niewspółmiernie więcej.
Znaczek GS450h, czyli znaczek modelowy, również podwójne, dosyć dyskretne bym powiedział, końcówki układu wydechowego. W 2007 roku, kiedy on był jeszcze produkowany, nie było tych perfidnych zaślepek tylnego wydechu. Nie wiem, o czym myślą producenci samochodów w tych czasach, ale kurwa, zaślepiony wydech? Pff, nie wiem, czemu to ma służyć. Nieważne, w każdym bądź razie wróćmy do Lexusa. Tak jak mówiłem już wcześniej, z przodu, tak jak i z tyłu, cztery czujniki parkowania. Możecie z tyłu tutaj na dole dostrzec jeszcze hak, ale jest to oryginalny hak Lexusa, który po prostu wcześniejszy właściciel wyposażył ten samochód. Przejdźmy może do użyteczności w życiu codziennym. Samochód posiada bezkluczykowy dostęp, tak wygląda kluczyk. Otwieranie, zamykanie i otwieranie bagażnika. Wystarczy, że mamy ten kluczyk w kieszeni, podchodzimy do samochodu, łapiemy za klamkę, samochód sam się otwiera. Szczególnie przydatne, kiedy mamy pełne ręce, mamy coś w rękach i po prostu chcemy szybko otworzyć samochód, nie możemy grzebać w kieszeniach. Kolejny feature, aby zamknąć samochód, przyciskamy ten kwadracik. Raz, samochód się zamyka, także też nawet nie trzeba szukać kluczyków w kieszeni. A jak z miejscem w środku, ktoś mógłby zapytać. Ja mam 180 cm wzrostu, z przodu nie mam najmniejszych problemów, jest bardzo, bardzo wygodnie. Z tyłu jest to samo, nadal mam 5-6 cm pomiędzy kolanami a przednim siedzeniem. Ok, myślę, że wystarczy tego, co mamy na zewnątrz samochodu. Po prostu wejdźmy sobie do wnętrza i zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Sorry, mały faux pas. Tadam! Czyli mamy tutaj beżową skórę. Zacznijmy sobie może od bocznych drzwi. Mamy trzy ustawienia foteli. Jak to zrobić? Przytrzymujemy przycisk Set i naciskamy 1, 2 lub 3 w zależności od tego, gdzie chcemy zasejwować sobie dane ustawienie fotela. Musicie pamiętać, aby być na park. Samochód musi być zaparkowany, nie może się toczyć, ponieważ no, samochód nam na to nie pozwoli. Czyli standard. Blokowanie szyb, szczególnie rodzice mogą docenić taki feature, kiedy dzieci po prostu bawią się wszystkim, co widzą. Otwieranie, zamykanie, wszystkie cztery szyby są automatyczne, także nie trzeba trzymać, wystarczy przycisnąć, szyba sama pójdzie w całości do góry albo w całości w dół. Ok, fotele. Moi drodzy, i to jest naprawdę sztos. Powiem Wam, że to jest sztos. Inżynierowie Lexusa pracowali nad tymi fotelami aż przez 5 lat. I naprawdę, naprawdę zrobili kawał, kawał dobrej roboty. Oczywiście ustawienie tych foteli jest w pełni regulowane elektrycznie. Także możemy sobie pojechać w przód, w tył, góra, dół, nachylenie, oparcie, nachylenie całego fotela, przedniego siedziska. Naprawdę jest multum, multum ustawień tego fotela. Może wsiądźmy sobie do środka. Ok.
Ok, tak wygląda kierownica. Trójramienna kierownica, obszyta skórą. Niektóre wersje GS-a posiadają kierownicę, która ma drewnianą górę i drewniane boki, co jest szczególnie uciążliwe w zimie, kiedy jest naprawdę, naprawdę zimno i jak mamy złapać zimnymi rękoma taką zimną kierownicę, to mamy dosyć. Naprawdę znam ludzi, którzy posiadają GS-a w takiej konfiguracji i naprawdę na to narzekają. Także jeżeli lubicie mieć ciepłe rączki, szczególnie w zimę, bierzcie wersję skórzaną. Głośniej, ciszej. Tutaj szuflujemy przód, tył, utwory, mode do zmiany z płyty na przykład na MP3. Samochód posiada moduł Bluetooth, także możemy odbierać rozmowy. Wybieranie głosowe naprawdę działa, zresztą zaprezentuję go Wam trochę później. I opcjonalna tylko w wersji SEL, bo taką wersję omawiamy, zapomniałem wspomnieć, ustawianie radaru aktywnego tempomatu. A tutaj ustawienie samego tempomatu. Żeby ustawić tempomat, <sighs> przepraszam, wciskamy przycisk ON, wtedy nam się włącza, set w dół, żeby ustawić prędkość i potem góra-dół, to jest zmiana o 5 mil na godzinę w górę albo 5 w dół. Przejdźmy do tego panelu sterowania, ponieważ no naprawdę jest typowy jak z Jamesa Bonda. Japończycy pomyśleli, że nie będą pakowali multum przycisków jak na przykład w Oplu Insignii na środkową konsolę, tylko po prostu schowają większość przycisków tutaj. Proszę. Wyjeżdża nam taki panel. I porozmawiamy sobie o przyciskach na tym panelu. Ten przycisk wyłącza nam alarm w środku w samochodzie, czyli powiedzmy, jeżeli idziemy do sklepu, zostawiamy w samochodzie dziecko, nie róbcie tego, albo psa, nie chcemy, żeby alarm wył, wyłączamy po prostu. AFS off, to o czym Wam wcześniej już wspominałem, czyli wyłączenie aktywnego doświetlania zakrętów. Nie wiem po co to komu, w każdym razie przycisk jest. Czujniki parkowania naprawdę polecam wyłączyć, bo często się zdarza, jeżeli powiedzmy stoimy na światłach i podjeżdża rowerzysta z przodu, to może to naprawdę wystraszyć. <laughs> Tylna kurtyna, odometer, czyli tachometr, chyba tak to się mówi. Tutaj mamy ustawienie przednich wskaźników, czyli bardziej doświetlone, mniej doświetlone. Bagażnik i przycisk, przy którego przyciśnięciu nasz portfel zmniejsza swoją wartość. Oczywiście elektryczne lusterka, elektryczne składanie lusterek, washer do ksenonów, czyli do przednich lamp. No i to tyle. Ok, zamykamy. Tutaj mamy jeszcze takie małe No taki mały pojemniczek na drobne. Więc tak to wygląda. Ok, tak wygląda panel przedni samochodu. Samochód jest w tym momencie wyłączony. Za chwilę go włączymy. Kierownica jest również regulowana elektrycznie. Za chwilę zresztą zobaczycie, jak cofnie się do predefiniowanej pozycji, kiedy włączę silnik. Czyli noga na hamulec, załącza nam się na zielono tutaj przycisk power, jak widzicie. Włączamy przycisk power i samochód budzi się do życia, podjeżdża nam kierownica i włączają się wszystkie systemy. Ten samochód ma 118 tysięcy, jak widzicie prawie 119 tysięcy przejechane, a Jezus, no ostrz w końcu do cholery. Co ciekawe, w tej wersji hybrydowej zamiast obrotomierza mamy kilowatomierz, czyli pokazuje nam, tak w sumie jak w Bugatti Veyronie, pokazuje nam, ile w tym momencie, w danym momencie wykorzystujemy mocy samochodu, czyli mamy do 250 kW. Jeżeli strzałka cofnie się do niebieskiego pola, to znaczy, że silnik odzyskuje energię z hamowania, czyli ładuje nam baterię. Na przykład jeżeli odejmujemy nogę z gazu, albo jedziemy z górki, albo hamujemy, to im dalej ta strzałeczka cofa się, tym więcej odzyskujemy energii. Może zamknę drzwi, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. W tym momencie mam ustawioną taką opcję, że pokazuje mi naładowanie baterii. W tym momencie jest włączony silnik elektryczny, działamy na baterii, więc totalnie bezszelestnie. Ok, przejdźmy może do głównego menu. Tutaj jest mój average fuel consumption, czyli spalanie na setkę i to jest większość po mieście tak naprawdę. 28 mil na galon to jest gdzieś troszeczkę ponad 10 litrów. I przy takiej mocy jest to naprawdę, naprawdę świetny wynik moim zdaniem. Inżynierowie Lexusa ogólnie pracując nad tym modelem mieli jeden wyśrubowany cel, żeby samochód nie spalał więcej niż dwulitrowy silnik benzynowy przy utrzymaniu osiągów silnika V8, co jest naprawdę, naprawdę wyśrubowaną opcją, która naprawdę im się udało, bo z tego co widzicie sami tutaj i ja naprawdę lubię sobie depnąć tym samochodem, jest to spoko wynik, no umówmy się, 10 litrów, 3,5 litra V6, naprawdę spoko. Więc tak, mamy wyłączenie całkowicie nawiewów, klimatyzacja automatyczna, dwustrefowa. To jest fajny przycisk. On sprawia, że powietrze w kabinie się oczyszcza, czyli całe powietrze zostaje przedmuchane przez filtr przeciwpyłkowy, pollen filter, tak?
Filtr kabinowy, o, przez filtr kabinowy no, oddychamy po prostu czystym powietrzem. Przednia tylna szyba, lusterka podgrzewane. Co jest fajne i co bardzo mi się podoba w tym całym systemie, jest to, że nie muszę niczego szukać. Jeżeli chcę coś z audio, naciskam audio i wtedy mogę poruszać się po menu, ponieważ jest to ekran dotykowy. Także jeżeli potrzebuję klimatyzację, jeżeli potrzebuję info o samochodzie, macie tu też maintenance, czyli użytkowanie samochodu, czyli różne naprawy. Możemy sobie tutaj wpisać, powiedzmy, kiedy był olej wymieniony, tak jak ja to wpisałem, kiedy jest następna wymiana oleju, ile zostało do wymiany oleju i tak dalej, i tak dalej. Jak tu widzicie, wymiana opon, baterii, płyn hamulcowy też był dopiero wymieniany. Także naprawdę można sobie tutaj spersonalizować to dosyć, dosyć konkretnie. Display, czyli ustawienie wyświetlacza. Menu, możemy tutaj ustawić volume, jak chcecie, żeby głośno do nas pani mówiła, czy pan mówił, czy pani. Także dużo różnych opcji i naprawdę, co jest też fajne, że mamy tutaj manualne ustawienie temperatury. Po prostu nie znoszę, kiedy muszę czegoś szukać jadąc, a szczególnie kiedy jest mi gorąco i chcę zmienić temperaturę w samochodzie. Także naprawdę, naprawdę bardzo fajny feature. Zmieniamy po prostu z tego poziomu. Czekajcie, no tu jest akurat wyłączone, no ale w tym momencie mogę sobie zmieniać ja i pasażer temperaturę, prawda? Także tak. Co dalej? Samochód, ponieważ jest to wersja SEL, czyli najbogatsza wersja wyposażeniowa tego GS-a. Momencik. Więc tak, Mark Levinson, moi drodzy, 14 głośników, 330 W mocy. Gra to naprawdę nieziemsko. Wiem, że nie będę w stanie przekazać Wam czystości, jak to gra, ale przynajmniej postaram się pokazać Wam bas.
Who can't be taken away the shit that I go through each and every day when I'm alone with you. You make it better again. Yeah. Your arms are where I wanna remain.
Że gra naprawdę, naprawdę zacnie. Kolejny feature rodem z Jamesa Bonda to panel do sterowania fotelami oraz ustawieniem silnika pod podłokietnikiem. Znajduje się tutaj taki przycisk. Wciskamy go i posuwamy ku tyłowi. I co nam się ukazuje? Panel sterowania rodem z Jamesa Bonda. Naprawdę świetna sprawa, bardzo mnie to bawi <laughs> ogólnie. Więc mamy podgrzewane i wentylowane fotele pasażera, jak i kierowcy. Tutaj ustawienie amortyzatorów, ponieważ ten samochód jest wyposażony w adaptacyjne zawieszenie, także sport i normal naprawdę, naprawdę działa i czuć, że samochód jest bardziej sztywny, lepiej trzyma się na zakrętach i nie płuży tak przodem.
jak przy ustawieniu normalnym. Power, Hybrid i Snow. Nie ma tutaj nawet o czym rozmawiać. Jeżeli wciśniemy Power, oczywiście pokazuje nam się to wszystko. Jezus Maria. Jezus Marian! Ostrz, Marian, ostrz! No. Włączamy Sport, włącza nam się przycisk Sport, Hybrid, Snow. Także tutaj wszystko widzimy na konsoli środkowej. Wyłączenie kontroli trakcji. To jest żart i to jeszcze dosyć słaby, jeżeli chodzi o Lexusa, ponieważ teoretycznie możemy je wyłączyć, natomiast ono nie jest wyłączone. On cały czas czuwa, on jest jak nadgorliwa matka. Kiedy się przewrócisz, ona już leci z plastrem. Także ogólnie, jeżeli wyłączymy kontrolę trakcji, nawet jeżeli przycisk wciśniemy i przytrzymamy ten przycisk, nic to nie zmieni tak naprawdę. Jeżeli tylne koła zaczną się ślizgać, kontrola trakcji włączy się automatycznie sama, więc niestety, jeżeli chcemy ten samochód do upalania kapora, to to się po prostu nie uda. No na pewno nie bez wyciągnięcia jakiegoś bezpiecznika na pewno, ale nie próbujcie tego, nie róbcie tego. Także tak z grubsza wygląda przód tego samochodu. Jest on również wyposażony w szyberdach. Mamy opcję Open. Kiedy przytrzymamy, otwiera nam się on do końca. Natomiast możemy również go uchylić ku górze. O czym jeszcze nie powiedziałem, całe oświetlenie wewnętrzne tego samochodu jest LEDowe. I dosyć fajnie, ponieważ kiedy wchodzimy do tego samochodu, tutaj gdzieś na podszybiu, o tutaj, nie wiem, czy możecie zauważyć, tu jest ukryta dioda, która to jak wchodzimy do samochodu, podświetla nam znaczek Lexusa. Dosłownie jest taka łuna naokoło tego znaczka Lexusa, także dosyć <laughs> fajny bajer. Wszystkie te tutaj lampki są również LEDowe. Co Wam później zaprezentuję, a co jest bardzo fajnym featurem, są lampki pod bocznymi lusterkami. Kiedy podchodzimy w nocy do samochodu i on wyczuje po prostu kluczyk, że my podchodzimy, zapali nam tą łunę światła, która przypuszczam jest po to, abyśmy nie weszli naszymi drogimi butami w jakąś kałużę.
No! God, please, no! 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 No!
Pomówmy trochę o bezpieczeństwie, ponieważ jest to naprawdę konik Lexusa. Samochód posiada 10 poduszek powietrznych. Również poduszka powietrzna chroniąca kolana, jak możecie widzieć, i pasażera, i kierowcy. Także naprawdę samochód otrzymał 5 gwiazdek w testach Euro NCAP. Także najwyższy możliwy wynik.
Również fotochromatyczne, chyba tak to się nazywa, fotochromatyczne lusterko. Czyli jeżeli ktoś nam wali długimi po plecach, to zamiast tego jinxa, którym zmieniamy kąt lusterka, mamy po prostu włącznik, także dzieje się wszystko za nas. Wracając również do bezpieczeństwa, moi drodzy, samochód jest wyposażony, przepraszam za bałagan, w isofixy. Także jeżeli mamy dzieci, to dwójka tutaj wejdzie na pewno, bo mój syn nie narzeka na brak miejsca. Ok, przyszła pora na bagażnik. Niestety bardzo, bardzo mały, bo jego pojemność to zaledwie 280 litrów. A powód tego jest całkiem prosty, pozwólcie, że wam pokażę z bliska. Za grodzią tego bagażnika, pomiędzy grodzią a tylnymi siedzeniami znajdują się baterie układu hybrydowego. Tutaj u góry możecie zobaczyć taką kratkę. Ta kratka służy do systemu wentylacji tych baterii, ponieważ trzeba je również chłodzić. Dziękuję, moi drodzy, że wytrwaliście tak długo ze mną. Mam nadzieję, że za bardzo Was nie zanudziłem. Dajcie znać w komentarzach na dole, jak Wam się podobało. Jeżeli chcecie, żebym zrobił kolejne wideo dotyczące kosztów eksploatacji tego samochodu, ubezpieczenia, etc., etc., to dajcie mi znać w komentarzach na dole. Nagramy taki filmik, wrzucę go niedługo do sieci. Skurwysyn. A ja Was z tego miejsca żegnam i życzę Wam dużo zdrowia w tym
Smutnym jak pizda mieście. Nie jest tak, czarnuchu?
trudnym dla nas wszystkim czasie. Dzięki bardzo. Trzymajcie się. Cześć!